Radio eR YouTube Channel.
Jedynka Polskiego Stronnictwa Ludowego na europosła z naszego okręgu, aktualnie też europoseł Arkadiusz Bratkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Kandyduje pan do Parlamentu Europejskiego, jednocześnie, jak powiedziałam, jest już europosłem, więc można powiedzieć, rzeczywistość planowana, zbliżona do tego, co aktualnie się dzieje. To tak też zapytam, pakuje się pan i czy niekoniecznie się pakuje, bo wie, że wróci tam niebawem?
Nie, już jestem spakowany. Wszystkie rzeczy ze Strasburga, z Brukseli zabrałem do domu, bo Parlament Europejski w tym okresie nie pracuje. Europosłowie pracują intensywnie w kampanii. Ci, którzy kandydują i ci, którzy nie kandydują, również wspomagają kandydujących. Ja uważałem, że lepiej to wszystko już mieć w domu, jak później szybko, szybko jechać i zabierać rzeczy. Chociaż jestem tu przygotowany do powrotu, bo powroty są miłe. Jak wracam ze Strasburga, szczególnie do domu, to taka radość i w domu, i u mnie w sercu.
A przewiduje pan ten powrót? Liczy, jest pewny?
Wybory mają to do siebie, wybory demokratyczne, musimy pamiętać, w Polsce mamy w tej chwili naprawdę prawdziwą demokrację, to wyborcy, mieszkańcy Lubelszczyzny zdecydują, kto będzie reprezentował Lubelszczyznę w Parlamencie Europejskim. Oczywiście chciałbym, żeby Polskie Stronnictwo Ludowe mogło mieć mandat tu z Lubelszczyzny. Kto nim będzie? Lista Polskiego Stronnictwa Ludowego jest naprawdę bardzo mocna. Mieszkańcy Lubelszczyzny mogą wybierać. Są ludzie doświadczeni, są ludzie może mniej doświadczeni, ale również są ludzie, którzy już mówiąc, myśląc o sobie, wiem, że potrafię poruszać się w Parlamencie Europejskim. Znam cały mechanizm, który ułatwia pracę, szczególnie w tej nowej kadencji to będzie bardzo, bardzo ważne. Po 25 maja musimy pamiętać, ta kadencja będzie bardzo trudną, bo myślę, że w 2016 roku będzie rewizja budżetu tej nowej perspektywy na lata 14-20 i tutaj każdy głos Polski będzie ważny, żeby utrzymać to, co Polska obecnie otrzymała, ale też musimy pamiętać już o tej perspektywie na lata 21-28, gdzie są zamiary, by pozbawić rolników dopłat do rolnictwa. Na to nie może być zgody polskich posłów do Parlamentu Europejskiego, bo polskie rolnictwo wymaga jeszcze wsparcia.
I to też zaznacza pan w swoich spotach jako kandydat do Parlamentu Europejskiego o tym, co chce pan zrobić w następnej kadencji, jeśli by się dostał do Parlamentu Europejskiego. Jeszcze powiem, ale pana losy związane z Parlamentem Europejskim są wieloletnie. 2004 rok ubiega się pan o mandat, wtedy nie dostaje tego mandatu. Bez powodzenia również w 2009 roku i można powiedzieć, Po zmianach wynikających z traktatu lizbońskiego 2011 rok, Edward Wojtas miał wejść, zginął w katastrofie smoleńskiej, wchodzi Arkadiusz Bratkowski. Można powiedzieć, że trochę przypadkiem, trochę dostał pan szansę. No i ja mam pytanie właśnie, czy tę szansę przez te ostatnie lata pan wykorzystał?
Na pewno szansę otrzymała również Lubelszczyzna, bo dodatkowy mandat dla Polski i dla Lubelszczyzny, bo mieliśmy tylko dwóch posłów do Parlamentu Europejskiego. Ja zostałem tym trzecim posłem i tak szczerze mówiąc, ten każdy głos jest ważnym głosem, szczególnie kiedy ja wszedłem w tym momencie do Parlamentu Europejskiego, kiedy trwała już taka dość intensywna walka o każde euro w tej nowej perspektywie finansowej. I muszę przyznać sobie tak uczciwie, że udało się wiele rzeczy. Myślę tutaj o polskim rolnictwie, bo tak powiem szczerze, szczególnie dwóch posłów do Parlamentu Europejskiego, Czesław Siekierski, Jarosław Kalinowski, zrobili bardzo, bardzo dużo, że mimo że w Parlamencie Europejskim na wspólną politykę rolną zmniejszono pieniądze o 42 miliardy euro w skali Unii Europejskiej, to my Polacy uzyskaliśmy więcej pieniędzy. I to była naprawdę wielka walka. Oczywiście ja wspomagałem kolegów, wspomagając ich uczyłem się, jak poruszać się w tych labiryntach Parlamentu Europejskiego i to nam się, myślę, udało. Sprawa następną, też ważną, szczególnie tu dla Lubelszczyzny, program Polski Wschodniej też był pod wielkim znakiem zapytania, czy będzie, bo województwa zachodnie, landy niemieckie mówiły, dlaczego trzeba wyróżniać wschodnią część Polski. I to też udało się. Nie sądzę, że to ja byłem głównym, bo marszałkowie województw też o to walczyli, ale tych pięciu województw, ale myślę, że przesądziło spotkanie skarbników z Polski Wschodniej z komisarzem Lewandowskim. Zaprosiłem skarbników do Brukseli, gdzie odbyliśmy taką dość długą debatę i skarbnicy przekonali komisarza Lewandowskiego, że ten program powinien być na najbliższe 7 lat jeszcze utrzymany, bo Polska Wschodnia, mam tu na myśli te 5 województw, warmińsko-mazurskie, lubelskie, podlaskie, podkarpackie, świętokrzyskie, wymaga jeszcze takiego wsparcia. I to jest ponad 2 miliardy euro dla tych 5 województw. I to nie mówię, że to jest mój sukces, ale miałem sporo, tak powiem, udziału w tym, że udało się i to jest.
Zresztą, jak powszechnie się mówi, siła w grupie. Zapytam zatem, jak panu się współpracuje z innymi europosłami, przedstawicielami innych partii, pomijając już to, że tak naprawdę to, czy PO, czy PSL, czy PiS w samych strukturach unijnych ma, europarlamentarnych ma małe znaczenie de facto.
No nie sądzę, myślę, że tak, ta współpraca polskich posłów do Parlamentu Europejskiego na poziomie Parlamentu Europejskiego, Brukseli, Strasburga jest pozytywną współpracą. Tam nie ma tego typu kłótni, jakie widzimy w polskim widzimy w parlamencie czy w kampanii, tak.
Są w kampanii.
Tam staramy się mówić jednym głosem, walczyć o interes Polski, o interes poszczególnych województw w naszym kraju i to się udaje nam naprawdę.
Nie ma konfliktów. Oczywiście są sytuacje też takie, że popieramy projekty czy wnioski kolegów z PiS-u czy Solidarnej Polski, bo jeżeli one służą Polsce, to tutaj też głosujemy, ale też są sytuacje takie, że poseł, no tutaj wymienię Janusz Wojciechowski, wnioskowałby, dopłaty bezpośrednie dla polskiego rolnika były takimi samymi jak Francuzi czy Niemcy. No myśmy wszyscy głosowali za tą propozycją, ale z grupy politycznej pana Wojciechowskiego nie głosowali wszyscy, także nie zawsze uda nam się wywalczyć to, o co chcielibyśmy. Ważne jest, żeby w grupie danej politycznej, ja jestem w Europejskiej Partii Ludowej, tutaj na tym szczeblu grupy wywalczyć stanowisko wspólne, to wtedy można mówić, że jest sukces. Na przykład roamingu. To jest inicjatywa nasza, nasz posłów polskich i udało się, Parlament Europejski to przegłosował z korzyścią dla wszystkich tych, którzy korzystają z telefonów komórkowych, a wyjeżdżają za granicę.
I wszyscy chyba jesteśmy z tego zadowoleni. To są te decyzje, które pokazują, że w Parlamencie Europejskim pracuje się też merytorycznie, bo niektórzy mówią, że tylko i wyłącznie, to już przysłowiowo, używa się nad rozmiarem banana.
No wie pani, rzeczywiście ja nie spotkałem się akurat, bo byłem w komisji, czy jestem w komisji, jeszcze jestem w komisji LIBE, Wolności Obywatelskiej, Sprawiedliwości Spraw Wewnętrznych i tutaj wiele spraw poświęcaliśmy pracy na rzecz człowieka, ale również i na rzecz granicy, bezpieczeństwa granicy zewnętrznej Unii, jak również jeżeli chodzi o granicę Schengen. Bo dla nas, Polaków, to jest też ważne, że dzisiaj możemy bezproblemowo przekraczać granice w ramach Unii Europejskiej. To jest też duży sukces. Ja pamiętam, pani jest młodą osobą, ale ja pamiętam, jakie były kolejki na granicy, czy do Niemiec, czy prawda, czy nawet do dawnej Czechosłowacji, teraz Słowacji, czy Czech.
Też pamiętam.
Dzisiaj to naprawdę to jest też duże, duże, takie duże osiągnięcie i też w ramach tej komisji walczyliśmy, że nawet poszerzać granicę Schengen, żeby bezproblemowo można było przemieszczać się. Również wnioskowałem, co prawda wnioskowałem nieskutecznie, żeby Ukrainę zwolnić z obowiązków wizowych dla obywateli Ukrainy. No tutaj nie było jeszcze, chyba Unia Europejska nie była na to przygotowana i ten wniosek mój przepadł. Chociaż uważam, że źle się stało, bo gdybyśmy wcześniej podjęli decyzję, że zniesiemy wizę dla Ukrainy, dla obywateli Ukrainy, to może byłoby łatwiej prowadzić rozmowy, negocjacje.
Teraz.
Wspomina pan w swoim spocie aktualnym, zachęcającym wyborców do oddania głosu na pana osobę, że zajmie się właśnie rolnikami, ale nie tylko. O tych rolnikach już tutaj pan wspomniał, więc pytam o ten drugi punkt, może powiedzieć.
Wie pani, ja myślę, dla nas dzisiaj jest to bardzo ważna sprawa, kwestia bezrobocia. Stworzenia miejsc pracy dla ludzi młodych, ludzi dobrze wykształconych. Musimy pamiętać, Lublin to jest miasto akademickie, ale cała Lubelszczyzna, bo Zamość, Chełm, są wyższe uczelnie, ludzie naprawdę są dobrze przygotowani, kończą studia i mają dylemat, co sobie zrobić. I to jest wyzwanie i to wyzwanie musimy.
Ale jak europoseł ma pomóc?
Wie pani, ja muszę powiedzieć, że w Parlamencie Europejskim w bieżącym roku, na początku styczeń, luty, to była dyskusja, bardzo poważna dyskusja, żeby wykorzystać pieniądze, które są w tej nowej perspektywie na tworzenie miejsc pracy. I przykład takim doskonałym programem jest Horyzont 2020. Co prawda pieniądze są do wzięcia w Brukseli, one służą połączenia ludzi nauki z biznesem, żeby wykorzystać ten potencjał naukowy i później przełożyć to już bezpośrednio do tworzenia miejsc pracy i wykonywania tego, co ludzie nauki wymyślą. Bo naprawdę jest to szansa, duża szansa. Są naprawdę dobre pomysły, są dobre wynalazki, ale trudno to wdrożyć do produkcji. I po to jest ten program, żeby z niego korzystać. To jest 74 miliardy euro, które są do wzięcia w Brukseli. I tutaj zachęcałbym już dzisiaj nasze instytuty badawcze, nasze uczelnie, bo naprawdę tutaj w Lublinie, na Lubelszczyźnie mamy naprawdę bardzo mądrych ludzi, którzy mają doskonałe pomysły, ale ciężko je wdrożyć. Dzisiaj na to będą pieniądze. I to jest rola między innymi też posła do Parlamentu Europejskiego, żeby, nie mówię, że lobbować, bo to słowo lobbying w Polsce jest źle odbierane, ale w Brukseli czy w Strasburgu lobbying to jest na porządku dziennym, bo lobbystów jest bardzo, bardzo dużo.
Nie wymienia pan wśród tych punktów, którymi chce pan się zająć, kwestii energetycznych, a wydaje się to istotne również z punktu widzenia naszego regionu.
No już dużo pracy, parlament też temu, tak powiem, pracował nad tym. No, pierwsza sprawa, kwestia choćby gazu łupkowego. Były wielkie zakusy, żeby Parlament Europejski zabronił wydobywania, może inaczej, badań, czy w ogóle są pokłady gazu łupkowego. Udało nam się, nam Polakom, udało nam się, że jednak nie pozwoliliśmy przegłosować takich zapisów, które by bardzo przesunęły w czasie możliwości wydobycia gazu łupkowego. To jest pierwsza sprawa i to jest dla nas ważne, szczególnie na Lubelszczyźnie przecież z tych wstępnych badań wynika, że jest gaz łupkowy. No kwestia węgla to jest też wielkie wyzwanie dla nas kwestia. No, musimy pamiętać, że my stoimy na węglu, nasza energetyka jest oparta na węglu i to też jest wyzwanie jakby dla ludzi nauki, Jak zrobić, żeby CO2 było przy spalaniu węgla jak najniższa, <clears throat> emisja CO2 była jak najniższa, a też nie może być zgody, że automatycznie któryś z urzędników powie, że trzeba płacić duże kary.
No tak, ale jest już to porozumienie w Unii w tej kwestii, czy nie ma już?
No w tej chwili to jeszcze, owszem, przegłosowaliśmy, jest jakby wstrzymane, ale do tego na pewno będzie powrót, bo musimy pamiętać, że w tej chwili już Komisja Europejska intensywnie pracuje, żeby zrobić założenia rok 2020-2030. Dzisiaj to można powiedzieć, a to co tam będzie w 2020, ale czas szybko pędzi. Dzisiaj musimy przypilnować, żeby te zapisy, które będą obowiązywały po 2020 roku, były zapisami dla nas bezpiecznymi, żeby nie stworzyć sytuacji takiej, że nasza gospodarka zostanie, no można powiedzieć, mówiąc nieładnie, położona. Na to nie może być zgody, bo musimy pamiętać, my stoimy na węglu i węgiel dla nas jeszcze jest bardzo, bardzo ważnym tym elementem energetycznym, czy tworzącym energię.
Aby subskrybować nasz kanał, kliknij ikonkę, która pojawiła się na ekranie.